Siemanko widzowie i to kolejny odcinek, tak jak się umawialiśmy. Lecz dzisiaj gramy sobie na poconą arenkę. Wiecie, trzeba się trochę spocić. Dzisiaj znowu WPM Olek jest ze mną, prawda?
Siemanko widzowie, tak.
No. Gdzie lecimy, Olek?
Może nie tam.
Sklepowa.
<laughs>
Sklepowa?
Co dawaj paskudną, może tak nie wiem, tam nie latam, ale no, nie dawaj.
Nie. Kto tam lata? Dawaj sklepowa.
Ale tam w ogóle nie widzę, tam nie lubię wiesz.
Czyli okej, paskudna.
Walimy fragi, a nie widzę, nie?
No. Dobra.
Lecimy do.
Napiszcie widzowie, ile macie punktów na arence. Ja 2610.
Ja mam 2671. Jesteśmy na podobnych punktach.
No.
Ile to masz, Borys? Mówiłeś, nie wiem.
Co?
Ile ty masz tych punktów, bo już nie wiem. <laughs>
2610.
610, to ja mam 71. Dobra, mam trochę więcej, ale okej.
Mhm.
I tak jesteśmy na podobnych. Ale że taktika niebieski?
No.
Dwie pompy mam.
O, zielony tactical.
A to nic miałeś. Myślę, że tutaj ktoś poleci, widzowie. Co to ma być? Amatorka. Zrobili my. No to ktoś polecił. Albo?
No.
Ten auto? Aha.
Najbliższy jest tu, pokczam. No to widzowie, zlutujemy sobie i idziemy bić się. Bo zazwyczaj ja jak tu latam, co prawda nie latam tu często, ale zawsze jak tu latam, to ktoś leci i to nawet dość dużo typów.
No to sobie to widać.
Ale...
<clears throat> Tak, tutaj akurat bardzo dużo ludzi poleciało zawsze. Zawsze, Jezus, zawsze. Aż tak o Oleku się nie umiem wymówić.
Dobra. <laughs> Dobrze. Olek, masz jakąś M-kę?
<laughs> Nie.
Ja też.
Ale skrzynkę.
Zaraz jedziemy na tego naszego typa. To jest jakaś napocona aura.
Czekaj, trzeba MK zalecieć.
No tak.
No dobra, nie MK, ale kała.
O, mam M-kę. Szarą, ale co prawda M-kę. Dobra, lecimy.
Nie. Czekaj, czekaj. Ale tutaj wezmę tylko pistolet, flaszę.
O.
Borys. Czekaj. Tutaj jakiś Borys.
Mam dla ciebie potkę małą.
Ale ja wypiłem biegam, ale dzięki, że mówisz.
Dobra.
Dobra, tam.
Tu są dwie małe potki, ale otwieram skrzynkę i co ze skrzynki?
Jestem ułomem.
Tactical. Fajnie.
Jaki?
Fajnie. Po prostu.
Chodź tu. Chodź tu, Borys. Gdzie uciekł?
Dobra, idę, idę. Gdzie, gdzie, gdzie? Gdzie, gdzie?
Tu, a gdzie?
Ja nie jestem Snacks.
Ja nie jestem Snacks.
Dobra. O, dawaj, bo tu jest auto, które nie jest zablokowane.
Ja wiem, piszcie hashtag arena. Borys jak zwykle. Będzie przecież no. Chyba, że nie umie, bo to jest naprawdę. Borys, umiesz pilnować serduszka?
Wyłączam piosenkę, bo nie wiem, czy czasem mogą mnie zbanować.
Państwo, będę zaraz prawa autorskie. Ja nie będę. Wyłącz to.
Wyłączyłem radio. Spokojnie.
Człowiek to jest włączone do tego. Wyłącz.
Na 100 subskrypcji pokazuję twarz.
Nie wiem. Naprawdę?
No. Typ. O! Napoceniec. Chłopco mi pomóż. Pomożesz? Chłop mi wbił. Ma zero! Leży! No co za debil. Znaczy się... Nie.
Mogłeś go... Mogę?
O kurde, idzie jego typek. Wiesz co chcesz. Wsiadł do auta.
Będzie uciekał.
I uciekł! Ale nubik.
28 przewal już dostał.
Dobrze, dobrze. Aha, on wziął naszą furę.
Ej, tutaj jest ta snajperka? Jest dobra.
Tak jest, zestartowali się na Koloseum, ale to nic. Widzowie, to był typowy napoceniec, ale że lama?
Widzowie, ale akcja.
Nie idziemy, no.
Ale... Idziemy.
Idziemy?
Chłopie, mac.
No w sumie. A strefa jest blisko.
A to był ten gość, co tutaj zlecenie, to było ten gość.
Aha!
Zlecenie, ta aura, co uciekała tym samochodem.
Serio, ja myślałam, że to jest ten manekin taki skin.
Nie wiem, mi się wydaje, że to ona, bo tutaj to auto leżało.
Napiszcie w komentarzach Borys Ślepota.
Hashtag Borys Fragile. Trzeba napisać, nie?
Ale że ja się kręcę do lamy? Zaraz ci już dam wszystkiego połowę, bo ja tak zawsze daję, że się dzielimy z kolegą na połowę. Nieważne ile kto ma. O, big! Weź se. Albo nie, może ja lepiej, bo ty masz mniej właśnie.
Nie, dobra, to się.
Tamten bambik się obiła.
No.
Ja bym tak się obudował, żeby...
Ej, a masz... Tu jest druga. Ej, patrzcie, jeszcze takiej bazy nigdy nie widzę.
Patrz, jaka to...
Ej, ja nie. Poczekaj. Daję wszystkiego połowę.
Jestem celem. Jestem celem. Bo mamy lamę, jesteśmy prosami w tej grze.
<laughs> Ja prostami szczęściarzami. Ale nie no, dobrzy jesteśmy widzowie chyba. Możecie napisać, czy jesteśmy nubkami, czy jednak coś tam umiemy w tą grę grać.
Widzowie, napiszcie z tamtego odcinka, bo tam no, graliśmy 1v1, tak więc był odcinek.
Ja nie spoileruję, ale możecie się spodziewać, kto wygrał. Chociaż...
Tak, nie będę mówić, wy obejrzyjcie ten odcinek.
Dobrze.
I napiszcie, kto jest lepszy. <laughs> Znaczy my jesteśmy obydwoje na takim samym poziomie praktycznie.
<laughs> No tak.
Tylko Borys trochę jest lepszy stylowo.
No, nie wiem.
No, jesteś ja
Chodźmy po nasze zlecenie.
tylko na kreatywie jestem dobry.
Ja też jestem nawet na kreatywie dobry.
Nie wiem. Ja mam świetliki w ogóle. Nie padli.
Świetnie.
Padli lampy. Nie ma ich, nie będzie.
O kurde, ale bym snajpę dostał.
Snajperka.
Skąd? Plecy! Plecy! Tam plecy.
Nie dostał.
Serio?
Nie, prawie. O! Ojej, jakie centymetry widzowie. Milimetry. To są jakieś pębole. Nie trafił sobie snajperki.
Dobra, chodźmy.
Bo został już bieg, gdyby nie ruszył.
Tam typ, tam ta aura.
Aura, mówisz?
Podjeżdżamy.
Zaraz rozwalimy, co?
Walimy.
Dobra. Strzelają tamci.
Tak jak mówiłem, na 100 subskrypcji pokazuję twarz.
Jadą! Jadą do nas! Pa! Jadą, ty z tam ci!
Jadą? O kurde.
Jadą do nas!
Stanowski, Stanowski! Dostał!
35! 35!
Pomóż!
No to się ogarnia. Widzowie hashtag.
Tam jest.
Widzowie hashtag arena.
Hashtag Arena właśnie. +1.
A to ty to zlecenia, to nas wywalili.
Tu jest, tu jest! Na dole są! Jeden. O! Wcelowany snajperką był. No niestety widzowie, przegraliśmy.
Widzowie. Powiem tak, dostałem i kartę i tak tak więc to nie było szans chyba.
Ale przechodzimy do następnej gry.
Borys, umiesz robić cięcia?
Chyba umiem. Może dam radę zrobić.
<laughs>
Zobaczycie widzowie, jak to będziecie słyszeć, to oznacza, że nie zrobiłem cięcia.
Dobra.
Hashtag Borys został snajperką jeszcze.
Dzisiaj gramy, no będziemy grali Olek dwie areny, prawda?
Za dużo hashtagów widzę.
Bo Olek musi już później kończyć.
Może widzowie, no tak. No.
Dobrze.
Może widzowie jeszcze zagramy pewnie duo, chociaż nie wiem. Borys, gramy duo później.
No nie wiem, bo ty mówiłeś, że gdzieś jedziesz, ale nie wiem, czy w końcu jedziesz, czy nie.
Chyba nie.
Okej.
Nie wiem, jechać nie. Ale chyba nie, albo dobra.
No ty miałeś jechać chyba na jakąś wycieczkę, prawda?
No, to ja sobie to
No mówiłeś, że pojedziesz na jakąś wycieczkę.
ale nie, chyba nie. Bo nie wiem, czy będę musiał.
A jednak nie jedziesz.
Elka, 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 Elka.
O kurczę, Elka.
L, widzowie, take DL.
Dawaj przyjemny.
Mój kolega ma take DL, tak będzie.
Serio?
Nie, nie przyjmę, proszę nie.
Dobra.
Będziemy lecieć jakieś
No dobra.
bardziej schody.
No.
Znaczy to, nie wiem, czy to jest schody? Chyba, że chcesz tutaj lecieć. Bo
Dawaj tam.
no tak się wolę tam trochę.
No jadę.
Bo tak taka brodka, nie wiem, to jest słabo trochę taka brodka, ale
Jak wiecie, 16 marca jest już sezon. Ja już się nie mogę doczekać. Napiszcie, czego najbardziej chcielibyście powrotu, bo ja oczywiście Spaza. I takiego z tłumikiem Skara.
ja też.
To jest bardzo fajne. Ja to bardzo lubię.
Ja bym chciał, żeby powrócił jeszcze AUG, taki AUG, który naprawdę <laughs> jak się z tego daje takie jeszcze launchpad, żeby powrócił, tylko nie
Tak. No. +1, +1.
launchpad to był pomocny do ucieczki, do nie wiem, do podjeżdżania.
No, launchpad też był. Tak. Albo do podjeżdżania właśnie, no. Albo drugi sezon.
Oj tak,
Widzowie, napiszcie, który sezon wam się najbardziej podobał, ale ja nie zmienię zdania i był to sezon drugi, czyli z agencją i z Midasem.
tak, sezon drugi, agencja Midas. Jeszcze trzeci, ten Tommy Gun tam był piękny taki
No.
ta Juleczka i jeju.
No.
Widzowie, jeżeli graliście tego sezonu, napiszcie hashtag Juleczka.
<laughs>
I było, nie? Fajnie będzie.
Ale że dwie pompy mam, ale że tu typów nie ma.
<laughs> Widać w moim teamie, bo ja też.
O, mam dwie małe potki i dużą.
Jest widzowie 137 pingu, widzowie.
Znaczy się trzy.
Co tutaj się dzieje?
Ja 38, ale za to 260 FPS-ów.
Ile?
FPS-y ważne.
Ile?
No, 250, 260, czasami wyskakuje 300, ale rzadko.
Ale te kilofy są zbugowane, one latają.
Jak coś, żebyście nie myśleli, że ja jestem padem. Jak coś, to ja gram na konsoli, ale jestem z na stale.
Ej, jakby co ten. Ja mam dla ciebie dużą potę.
To ja dla ciebie małą emkę.
<laughs> Małą mękę.
Widzę, sobie to za powiedzenie. Małą emkę.
Oj, chyba tu nikt nie poleciał, abym powiedział.
Nawet nie umiem małą powiedzieć, tylko małą.
Zaraz ci rzucę tą. I w dzisiejszym odcinku uda już się zrobić miniaturkę, nie tak jak w zeszłym odcinku, co się pokazało jakaś czacha, czy co to jest, nie wiem, jakiś error.
Mordy.
Tylko będzie porządna miniaturka z arenką. Rozkręcamy się, prawda, Olek?
No.
Kanał musi
Ja dostałem z tego suba, no weź mi.
się... Zostaw suba, nie bądź, nie wiem, nie bądź małpką.
Nie będę, bo spotkać się tak jeszcze, nie?
Bo ci ukradnie komputer złodziej, więc zostaw suba i lajka, widzu.
Nie dość, że ci ukradnie może komputer, to jeszcze będę siedział grać na dzień.
No właśnie.
Nie wiem.
Na telefonie będziesz musiał grać.
Nie wiem, czy. No.
A na telefonie się niewygodnie grał. Znaczy się niektórzy umią i grają dobrze. Ale to się rzadko zdarza. Jak ktoś gra na telefonie, to piszcie w komentarzach.
Ja kiedyś grałem, ale
Hashtag play in the phone. Dobrze, Olek, to może jedziemy.
może nie.
Może tak? A.
Może nie wiem. Ja bym tutaj pozbieram masów na sobie B500
Spoko. Spoko, spoko.
i możemy jechać sobie. Na szybko.
O, skrzynka jeszcze.
Dobra, mam pompę. To teraz będziemy jechać chyba.
Możemy jechać.
Ja chodzę z dwoma pompami, ja zawsze chodzę z nimi. Jak w razie czego, jak zmisuję charge'a, to żeby, jak nie strzeli mi charge, to żeby z pompy nie walnął.
A.
Bo często charge tak nie strzeli na mnie. Dobra, hashtag charge nie strzeli.
Hashtag czasami nie strzela, to prawda.
Co ja mam z tymi hashtagami, Jezu. Nikogo tego nie za bardzo się wczułem sobie w YouTube'a.
Olek za niedługo może właśnie będzie miał ten kanał, to się rozkręcimy.
And
Jakieś zlecenie mi się od kogoś przydało jeszcze.
jak zostawicie pod tym odcinkiem 50 łapek w górę, to w następnym odcinku, znaczy się w takim odcinku, co wtedy zostawicie, będę widział, to robimy tylko snajperka challenge.
Może to na A może na 15, co?
No dobra, 15. 15 łapek w górę i robimy tylko snajperka challenge. Zgoda?
Dobra, nie, ja biorę sobie na start. Tak.
O, ale ja wolę tacticala.
Co? Się wydawało, że tam jest a tak naprawdę nie ma. To widzę. No nie wiem, nie wiem, czego mam za dużo. Nie dużo gram w widzę jeszcze idzie.
Dobrze. Jak widzicie, pojechaliśmy na słonę i mamy od razu typów.
Typek.
Więc hashtag wycofujemy się.
Ty, dwóch, chodź!
Pomagam.
Mam jednego na mordzie. Dostał! Bory, dwóch! Jeden dostał 58. Ja Dynamo. Ja Dynamo mam. Jego teammate w ogóle nie wie, co się dzieje.
Ez?
Dobra, odwróć mnie tutaj. Tam pójdę pójść. Ale tak widzowie, bo
Jednak coś tam umiem grać w tą grę, widzowie. Typ.
ja zginąłem, bo dostałem od przodu i od pleców, tak więc no niestety nie miałem szans.
Wydaje mi się, że w tym domku był typ.
Nie wiem, co robić. To jest super okienko. Próbuję zabudować ścianę i zrobić okienko. Widzowie, za to musicie zostawić lajka, jeśli wam.
Za chwilę splash.
Poczekaj, nie, tam już były kewy moje. Ja tam idę po kewy.
Ale ładnie porobiliśmy.
Znaczy, ty bo to robię, znaczy ja tam idę do Dynamo okiem.
A nie no, bo ty mu dużo zadałeś. Jakbyś nie zadał dużo tej dynamo, no to byśmy przegrali.
No bo było dwóch i no.
Ale to jest grube.
Weź to beczkę wywal, bo nie.
Fake beczka.
Czekaj, ja sobie wykupowałam.
Czekaj, o, mieli PM-a, a ja nie mam PM-a.
Jakbyś dał mi masy moje. Znaczy ja nie wiem, gdzie są moje masy konkretnie chłopca. Nie, nic nie mam.
To tu masz jakieś...
Weź tutaj to płonie. Ja tutaj nic nie widzę.
Ja nie wiem, gdzie...
Chodzić nie da.
Tu były twoje itemki. Typy. Bierz pompę i tyle.
A ja nie mam nic ammo.
Bierz pompę i wszystko.
Ja nic do niczego nie mam ammo, bo
No to nie wiem.
Ja nic nie sobie.
A, pomóż, Olek!
No kurde. Ale twoje wiadomości to ci pomagam.
Ja uciekłem.
Ja nie mam ammo już, chory. Oni jeszcze do mnie strzelają, ja mam takie lagi.
Uciekaj, Olek! Tam, gdzie dasz radę, to uciekaj. Ja uciekłem gdzieś. Ja uciekłem.
No bo ja mam lagi, ja nic nie sobie.
Serio? Kurde, ale żeś dostał, ale żeś dostał.
O, tu jestem dead. Ja
Poczekaj, ja ucieknę gdzie indziej.
nawet matsów nie mam.
Ja ich spróbuję zesprejować.
A ja uciekam gdzie indziej w ogóle.
Ja też.
Nie wiem, spierdalam.
Jakiś nowy typ!
Za przeproszeniem.
O kurde!
Tutaj.
Nowe typy, pomożesz?
Nie mam do niczego ammo!
Dostał!
Chłopie.
Jeden ma mało! Jeden prawie leży, prawie. Oni nie są wybitnie dobrzy.
Ale to coś nie rusza.
<laughs> Olek do akcji, teraz ja się wycofuję lekko. Au! Nie wycofuję się.
No chłopie, ja mam taki ping, że nic nie zrobię w tej grze. Nie daj ammo mi, bo nie do niczego nie mam.
Poczekaj.
No cofa mnie! No chłopie, mnie cofa wszędzie.
Dawaj! Dostał 105!
No jeszcze plecy.
O kurczę.
No mówię, że mam do niczego ammo, to się z nimi bije.
<laughs> Dobra. No to widzowie, jak widzieliście, tak nam poszło na arenie, ocencie. Ale no trafiliśmy na dość dobrych graczy akurat. I grali w trójkę i więc się teamują.
No, a ja widzowie jeszcze miałem ping, więc na
<laughs> Ale że Nexus, on się nazywał Nexus. Mój się Nexus nazywa. Widzowie, ocencie, jak gramy i do widzenia.
Nexusa spotkaliśmy widzowie. Boże.